Klaudia, wiem, że urządzasz teraz swoje nowe mieszkanie w Bydgoszczy. Pokazałaś piękny, ogromny taras. Udało się już coś tam zaplanować na nim? Jakiś ogród, jakąś dżunglę balijską.
Jeszcze. <laughs> Może dżungla balijska nie, bo dużo wymaga takiej uwagi i czasu, żeby to wszystko ładnie wyglądało, ale faktycznie planuję, żeby był taki kącik zielony. W części ten taras będzie zagospodarowany, będzie trawka, może jakieś takie egzotyczne drzewa, a w części klasycznie deski.
Ale sama urządzasz wszystko, czy masz jakąś dekoratorkę wnętrz?
Mam projektanta, który mi pomaga, żeby te moje wizje i wymyślne rozwiązania przelać na projekt.
Uporządkować. I rozumiem, że mieszkasz teraz w Bydgoszczy, tak? W swoim dużym domu, pięknym, z ogrodem. Masz też mieszkanie w Bydgoszczy i mieszkanie w Warszawie, tak? Dobrze przedstawiłem to portfolio?
W Sopocie.
W Sopocie.
<laughs> W Warszawie jeszcze nie. Planuję. Teraz tyle czasu spędzam w Warszawie i zawsze korzystam z jakiegoś hotelu i chociażby z takiej czystej wygody, bo oczywiście jak przyjeżdżam do Warszawy na kilka dni, muszę się pakować. Kto mnie zna, to wie, że ten proces pakowania to nie jest łatwy i krótki proces, więc dużo wygodniej by mi było, gdybym faktycznie zainwestowała i znalazła sobie tutaj takie małe cztery kąty, zostawiła tam rzeczy i miała taki komfort. Usprawniłoby mi to po prostu te podróżowanie, przemieszczanie się między Bydgoszczą.
Ale po co małe? Po co małe?
A po co małe? <laughs> Umiarkowane, <laughs> wystarczająco.
Ale przyglądałaś jakieś oferty już?
Z tak jednym okiem tak, już coś zerkałam, ale jeszcze nie mam nic konkretnego upatrzonego.